Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard i dzisiaj mam znowu gościa.
I siemano wszystkim, z tej strony Asgard Wasnima.
No i jest ze mną mój kuzyn Darek. Tak, moi drodzy, w ostatnim odcinku tutaj zbiłem Jensa, zabrałem mojego łuk i tak dalej. No i Darek dzisiaj przyjechał i razem z nim będę nagrywać odcineczek. W tym odcinku postanowiłem, że porobię tutaj questy związane z Cape Dun. Jeszcze nie będę odbijał, bo ostatnio próbowałem już odbić, no i trochę nie wyszło. A chwila, a dobra, zbieram już skórę. Dobra, to co, lecimy. Musimy jakieś zadania sobie znaleźć. Od razu pierwsze zadanie, jakie mi przychodzi do głowy, jest tutaj ten asasyn. Esiel, czy jak mu tam. On tutaj jest alchemikiem swoistym.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Szukasz. Co tu robisz?
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
O, jest miejskim alchemikiem. Jest asasynem w ogóle. Co tu robią asasyni?
Mhm.
Dobra, chcę kupić miksturę na przykład.
Chcę kupić miksturę.
Trochę im się szaty pozmieniały w ogóle.
Wyglądam na takiego, który sprzedaje towary byle komu?
No właśnie. <laughs> Assassin's Creed.
Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
Mistrzu brawury w ogóle. A nauczysz mnie czegoś o alchemii? Też będę musiał chyba ci przynieść te.
Możesz mnie nauczyć czegoś o alchemii?
Zrób coś dla mnie, a ja pomyślę, jak mogę ci się odwdzięczyć.
No dobra. Czego chcesz?
Czego chcesz?
On będzie chciał od nas ziółka.
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy.
Ja pamiętam, że chyba on albo jakiś inny asasyn chciał, żeby przyprowadzić jego niewolnika.
Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a może ubijemy interes.
To ten za nami asasyn.
A,
Był taki właśnie, ale tego no, niewolnika oddałem temu Jensowi, co tam siedzi w chacie i nauczył mnie akrobatyki dzięki temu, więc zawsze coś.
mhm.
Okej, oto, a gdzie mogę na przykład zioła?
Rozejrzyj się przy latarni morskiej.
Przy latarni morskiej wczoraj widziałem tam kilka sztuk.
Wczoraj...
To sam się przejdź po nie, a nie nas wysyła. Dobra, oto ziela lecznicze.
Mhm.
Oto zioła lecznicze, o które prosiłeś.
Oddamy te ziółka, ponieważ dostaniemy reputację, trochę doświadczenia.
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
No i alchemia troszeczkę wskoczy.
Stoi tak cały dzień przy tym garnku i nic nie robi, to się przejść na nie ziółka.
Właśnie. I jeszcze kurde, z czego on to ma? Dobra, naucz mnie czegoś o alchemii. Czego możesz nas nauczyć?
Naucz.
Alchemia, zatruwanie broni, ważenie mikstur many i trwałe ważenie. Okej, ale nie, ja bym chciał od ciebie coś kupić, skoro jesteś alchemikiem.
Dobrze. A masz złoto?
Masz złoto? Co za pytanie.
Mhm.
Oczywiście, że mam. Muszę kupić sobie właśnie tworzenie mikstur z roślin leczniczych. Tutaj są jeszcze na przykład z dzikich jagód, ale są strasznie drogie, z innych również, słonecznego ziela. No on ma dużo, jak widzicie tutaj tych przepisów, ma również jakieś tam mikstury. Okej, w sumie to...
Kup sobie może ten przepis na mikstury lecznicze.
No mam tutaj. Już wziąłem, wrzuciłem.
Aha, dobra. Mhm.
Dobra, to co?
Nie zauważyłem.
Weźmiemy teraz, sprzedamy, co nam niepotrzebne. Ten łuk, przede wszystkim chciałbym się go pozbyć, ponieważ strasznie dużo dostaniemy za niego. Te strzały sobie zostawię w sumie, tutaj moja tarcza zostaje, tutaj wszystko. Skóry w sumie mogę sprzedać. A, wszystkie, kurde, fajnie jakby się dało jakoś szybciej to przyspieszać ten proces handlu. Łopaty i tak dalej, nie wiem co, lutnie na przykład mogę sprzedać też. Czarnego robara w sumie może zostawmy, chochle sprzedam. Młot. Młot kowalski chyba można sprzedać, bo młotki, piły i łopaty chyba trzeba zostawić do questa później związanego. Tam mi pisaliście właśnie, że jest coś takiego. Dobra, handlujemy! Fuck! Nie handlujemy.
Zjebałem! Boże, zapomniałem dołożyć złota i mu oddałem wszystko za darmochę.
Co zrobię?
Świetnie! Tak jest!
<laughs>
Po prostu genialnie. I muszę wczytać się od początku. Zapomniałem zrobić szybkiego save'a. Boże. Dobra, ale chociaż wiecie teraz, jak to będzie, to będzie o wiele szybciej. Po prostu przeklikam tę rozmowę z nim. O mój Boże. <clears throat> Najgorsze właśnie jest to, że to z tym dołóż złoto. Teraz jest tak ten handel w Gothicu 3.
Oj tam, zdarza się.
Zdarza się nawet, mistrzom się zdarza.
Ale teraz jest bardziej podobny do handlu w jedynce niż w dwójce, no nie?
No właśnie, trzeba było dokładać tam bryłki i tak dalej. Kurde no, znaczy w dwójce to było tak zrobione właśnie, że automatycznie no wszystko było.
Że złoto, no nie?
A tutaj niestety. Dobra, dostałem właśnie kataru mega, o Jezu, nie lubię tego. Dobra, więc na szybkości stracimy tam z minutkę z odcinka, to nie jest raczej dużo. Ach, niestety, no trudno. Błędy się czasami zdarzają, no niestety się rozkojarzyłem akurat i tyle. Dobra ludziska, więc co? Tutaj pohandlujemy, zrobię to zadanie na szybkości. Orkowie powinni być już moimi sprzymierzeńcami potem. Okej, co tu robisz, to przeklikamy, bo to już słyszeliśmy. Skupić mikstury, tak, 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 czyli alchemii to też. Czego chcesz? Okej. Gdzie zioła? To również proszę, ziółka. I teraz chcę kupić mikstury. Okej, to teraz już wiemy, co chcemy sprzedać, czyli to. To zostawiamy, to sprzedajemy, to sprzedajemy. W ogóle ten nóż asasyna, zastanawiam się, czy to zostawić, czy niech będzie. W sumie zostawiłem, bo nie wiadomo, kiedy może się jeszcze przydać. Okej, i tutaj miałem sprzedać chochle, lutnię.
A tam później chyba będziesz miał cały czas te noże gdzieś spotkał.
Tak.
No ale jak będziesz w Warancie, to chyba non stop będziesz miał.
A, no to... A, no w warancie w sumie tak, a nie wiadomo kiedy teraz. Dobra, i to teraz. Dołóż złoto. A, i jeszcze tego, miksturkę. Przepis, ten przepis. Teraz dołóż złoto. Fuck, od mojego 500. No, to głupie, ale dobra.
Ale to i tak na to samo chyba wyjdzie.
No w sumie wyrówna się. Mhm, dobra, handluj. Okej, teraz chyba wyszło ok i 5000 jesteśmy. Dobra, i od razu sobie zrobić te mikstury lecznicze. Przydadzą nam się oczywiście w naszych przygodach. Ja, stół.
Ja, nie.
Pięknie i 10. 10 zrobione, mamy. Dobra, 21. I ten kuferek? Właśnie, F5.
To jakieś te są. Możesz spółek pościągać, nie?
No właśnie, są jakieś różne rzeczy. Może nas nikt nie przyłapie? Czekajcie, sprawdźmy za... O, nikogo tu nie ma.
Za filarem.
No to co? Za filarkiem. Zobaczymy, może nikt nas nie przyłapie. Okej, srebrny kielich. Wow, ile tutaj już różnych rzeczy. I jakiś kufer. Zobaczymy, co w tym kuferku. Wow, niestety, moja choroba. O, jest! Mikstura i dwa wytrychy. Niestety moja choroba mnie nie odpuszcza i cały czas trzyma. Okej, a ten pulpit? Może coś ciekawego? Czy będzie powie?
Tu jest napisane coś o alchemii.
O, coś o alchemii. O, super. 3 do alchemii. Dobra. O, jest jakiś kufer. Skrzynia. Może się uda też.
Za ciężkie.
Trudnych zamków. No jeszcze nie umiemy. Właśnie, ile ja mam punktów nauki chwila? 20. Dobra, więc pójdziemy się wyuczyć to, co trzeba. Jak się zastanawiam, czy coś jeszcze. Okej, on się nie obraził? Nie. Jak widzicie, spoko, mogliśmy go okraść. Na szczęście. A tu mamy w ogóle osełkę. A, ostrzenie oręża niestety nie mam. A w Buford?
Jesteś tu nowy, prawda?
Jesteś tu nowy? Chcesz pracować dla orków. Ty tu rządzisz?
Ty tu rządzisz?
Zobaczymy.
Tak, ale tylko najemnikami.
Tak, ale tylko najemnikami. Miastem władają orkowie.
Miastem włada...
No to mnie jakoś
Ale nie jest tak źle być najemnikiem na usługach orków.
No.
A ty? Znalazłbym zajęcie dla tak.
Znacie dla takiego silnego faceta.
Ale jak zobaczył.
A gdybym chciał się przyłączyć, nauczysz mnie walki? O, możesz mnie uczyć walki na przykład?
Nauczysz mnie walki?
Buford?
A coś tam było z tym.
O, może mnie uczyć, jak miło.
Ale to aktualnie teraz mi się nie przyda.
Mamy zrobić questę i jego towary. A, można iść zrobić tego questa z tymi, z bandytami na przykład.
Aha, czekajcie. Myślisz, że mu to wziąć?
No.
Czekaj, zrobię F5, ewentualnie jakby on coś z tymi towarami chciał nas zabrać, czy coś takiego.
A jeszcze nie mamy ich.
A, jeszcze nie mamy? No tak, bo nie byliśmy przecież.
W czym problem?
Na czym polega problem? Jak to wiesz, gdzie mogę je znaleźć?
Wiesz,
Aha, to są tylko takie...
Nie, ale w okolicznych lasach pełno Może udaj się po prostu wzdłuż wybrzeża.
Nie, ale w okolicznych lasach pełno jest buntowników i bandytów. Rozejrzę się po wzdłuż wybrzeża. No, to jest całkiem trafna uwaga.
Gdzieś tam musi być jak...
Tam gdzieś musi być jakaś wskazówka. Okej, więc w sumie on ma tutaj, no, mnie walki, a gdybym chciał się przyłączyć do najemników. W sumie możemy to zaoferować swoją pomoc, ale nie chcę tego robić. Okej, to co? Wyruszmy w takim razie po te towary. Tutaj za chwilę będzie... O, stać! Co się stało? Ani kroku dalej. Oczywiście możemy już prawdopodobnie przejść.
mogę pomówić z Łukiem?
<clears throat> Mogę porozmawiać?
Możesz wejść.
Tak, możesz wejść. Okej, nie będziemy teraz wchodzić, ponieważ jeszcze idę zrobić te zadania. Najpierw oczyścimy prawą część jeszcze plaży, a potem pójdziemy po tych bandytów, ponieważ już wiem, gdzie oni się znajdują. Na szczęście. Okej, to co? Tutaj nie wchodzimy, bo tutaj ostatnio już prawie zginęliśmy. I lecimy do przodu tam. <laughs> Teraz będziemy mieli walki tutaj z tymi.
To pierwsza.
Z topielcami niestety. Okej, oczywiście zbieram tutaj roślinki. Na szybkości. Biegniemy dalej. O, jest pierwszy topielec. Wyciągam miecz i F5. Robimy szybki zapis, żeby nie tracić czasu. O, katarze, umrzyj, Boże. Straszny jest katar. Dobra, krótkimi cięciami może się uda. Chociaż on tymi łapami strasznie macha. No, już mnie trafił. No, jaki cwaniak. Dobra, giń.
Cofnij się. I...
Jeszcze i wyprowadzić cię wtedy?
No.
No, kurde. Chyba one takie są.
Krótki skrót.
Dobra, a w sumie racja.
O, dobra, leży.
Dobra, napiję się miksturki, ponieważ straciłem teraz życie. Trzeba strasznie uważać, niestety na początku przygody jesteśmy dość słabi i tutaj wszystko może nas wykończyć. A niestety tarcza nie blokuje ataków właśnie takimi pazurami i tak dalej. Okej, spróbujemy może z łuku. Przydałby się trochę lepszy ten łuk, ale nie mam zbyt dużo zdolności myśliwskich i zręczności ogólnie. Okej, już biegną na mnie cwaniaczki. Przydałby się heada zasadzić, ale chyba się nie uda. No chociaż teraz. Dobra. Tylko że mnie teraz machną, nie chciałbym tego. Okej, to co? Atakujemy. Przydałby się pojedynczo troszeczkę. Chociaż tego... Ała, jak dostałem. Krótkimi? Albo dobra, tymi. Okej, bezi. I tego jeszcze.
O, i to...
Powinno pójść. Tak, da. Jak się zabije większość z grupy, to już spokojnie. Dobra, to krótkimi w takim razie on podejdzie wtedy bliżej. Ała, ale dostałem.
O.
Dobra, udało się na szczęście. Co, zjemy sobie mięsko? <clears throat> Ponieważ sobie mięsko stawiłem, mam dużo tego mięska, więc warto.
Mięseczko.
Ja, takie jedzonko, w ogóle jak on to wcina, taką wielką naraz.
No nie.
Kawał mięcha, z kurczaka oczywiście, którego zabiłem.
W ogóle gdzieś tam chowa wkładkę w ogóle.
<laughs> To jest, w ogóle jak on ten później z tym questem będzie, te skrzynki, zobaczycie jak świetnie.
<laughs> No.
Okej, zapis. Ponieważ tutaj jeszcze wejdziemy do środka tej jaskini, bo tam mamy parę fantów do zgarnięcia i przy okazji jeszcze zobaczymy, co tutaj po prostu jest.
I przy okazji też coś do ubicia.
Właśnie, i zawsze trochę expa. Właśnie exp się nam strasznie przyda, ponieważ no...
Jeśli chcesz się nauczyć otwierania zamków... O, są goblinki. Na przykład... O, Besi, co ty robisz? Nie tańcz tutaj. <laughs> Gobliny. Gobliny spoko. Da się załatwić dosyć łatwo. Okej, pierwszy goblin, tam następny biegnie. Nie chcę ich tutaj ściągać w jedną kupę, po prostu chcę je wziąć, załatwić. Dobra. Ten goblin, temu panu już podziękujemy również. Tam w środku siedzą jeszcze. Dobra, pałka hyc.
Pałka?
Pałka w ogóle jak śmiesznie.
<laughs>
Okej, i zbieramy tutaj z nich. Widzicie, dużo rzeczy z nich dropi. Okej, i do przodu. Tam mamy masę goblinów.
O.
Okej, tam dwa się zainteresowały, super.
Cała armia.
Nie chcę walczyć naraz z całą armią, bo mnie tutaj zatłuką. No chodźcie goblinki, no zapraszam do walki. Okej, no i temu panu również podziękujemy za chwilę. Prawdopodobnie. Posiekamy gościa.
Pozdrawiam.
Okej, i pięknie poszedł. Nie chcę za bardzo wychodzić, bo tam mnie cała ta grupa dorwie za chwilę. No chodź tutaj, goblinku. No chodź, chodź, chodź. O, super.
Już się chciał zamachnąć.
Już tutaj mnie...
Oj, o.
O, wow! Te krótkie niestety pozwalają na cięcie przeciwnikom.
Cwaniak, cwaniak.
Cwaniaczki. Okej, i mamy...
Ale niestety nic mu to nie dało.
Cwaniakowanie nie wyszło na dobre. Ja, bo tylko Bezi może cwaniakować najlepiej. W ogóle, kurde. Okej, co my tu mamy jeszcze?
Kuferek.
Kuferki. Ale tamte cwaniaczki mnie będą chciały bić pewnie. Okej, już ruszyły dwa. Kolejne dwa do kolekcji i na szczęście tam jeszcze jeden został przy ognisku, którego załatwię. No, chodźcie cwaniaki, Boże, nie mam całego dnia na was marnować.
Tamten gdzieś jest w ogóle.
Dobra, lecimy gościa. O, ja go w ogóle na hita prawie ściągnąłem tamtego. Dobra, teraz bezproblemowo, widzicie, otwieram sobie, no otwieram, przeszukuję ich, otwieram gobliny w ogóle. Z brzucha im wyciągam alko jagody i monety. Mua, Bezi jest koksem. Dobra. Kuferki! Niestety tego kuferka pewnie nie otworzymy. A nie, dobra, wytrychem się uda.
A ty wiesz, co robili żołnierze w średniowieczu, jak utrzymywali żołd?
<clears throat>
No bo nie było wtedy banków ani nic, nie?
Dwa razy z wytrycha musiałem skorzystać. Jakie skambakostwo. Czego nie było jeszcze raz? Banków?
Nie było banków i tak dalej, nie?
No, nie było, nie było.
I nie mieli gdzie przechowywać, nie? W domu też było niebezpiecznie, a sakiewek nie nosili wbrew pozorom.
Aha. No ta.
Tak przy pasie, bo by zaraz ich kradli.
No wiadomo.
To wiesz, co robili ze swoim żołdem, jak na przykład dostawali złotą monetę?
Nie wiem.
Zjadali ją.
Jak to?
Połykali i trzymali ją, no nie? Potem na przykład jak była bitwa między armiami, to jak leżały zwłoki na ziemi, to były z porozpruwanymi brzuchami, bo ludzie szukali złota właśnie.
No. Aha. Aha. No ja, masakra, Boże.
<laughs>
Niestety, takie wiksy się działy.
No, tak. Takie czasy były kiedyś. Widzicie?
A tam na dole chodzi smok.
O, smok, patrzcie, idzie na górę.
Ty, może weźmiemy go, machniemy.
Ustrzel go z łuku.
<laughs> Tak, o patrz, tu jest taka kładka.
<laughs>
On idzie to do nas, czy mi się wydaje przez przypadek tutaj się, o cholera, to może być niefajne. Jak nam tutaj smok wpadnie nagle i będzie jazda. Okej, no i mój kadar piękny. Boże, ja już chcę się wyleczyć z tego gówna. A tam będą te ogry prawdopodobnie.
No, ogry będą.
Cholera. Dobra, to zgarnę ten miecz tutaj i tą roślinę.
A szkoda, że się nie atakują. O, patrz, patrz.
O, jeden chyba wyruszył na zwiat.
Nie, a jednak nie.
Nie, na szczęście chyba nie, jednak nie ruszył na nas.
Fajnie było, jakby na przykład się zaatakowały jakieś te postacie, no nie, wrogowie. Na przykład nasłać smoka na, kurde, masę ogrów.
Aha, no w sumie.
O, dwie paczki z broni, super. W ogóle, no świetnie Bezi, co z tego, że tam stoi smok? Piecz sobie dalej mięsko, nie, nie mam pytań. Wow, ej, ten smok.
W ogóle wyciągnąć jest
Ty, ten smok, jak mnie to kusi, żeby tam wpaść i go posiekać, ale nie ma szans praktycznie. Ale co tam, jazda, Bezi.
Dobra, dawaj, spróbuj. Może do ściany go przyprzesz.
Właśnie. Dawaj smoka, o kurde. Ej.
Patrz, jak go jedziesz ładnie.
Ty, jak... O fuck, jaki hit!
O, fu.
No nie wiem, czy się uda. O Boże. No i teraz dostanę. O, chociaż nie.
O.
Teraz dostanę. Nie. Smoku, nie ruszaj się. Teraz cię zabijam. Pogromca smoków Bezi.
<laughs> O nie.
Tak blisko. O ja. Ej, ale patrz. Normalnie w Gothicu dwójce Bezi, smoki, wszystko na hita, a tutaj nas załatwił jakiś cwaniak.
No nie?
Nie ma tak.
Jakiś taki mały jeszcze w ogóle.
Ty, ale patrz, jak go prawie sieknęliśmy. Udało się prawie. <coughs> O dziwo.
A może ten, z krótki, no nie? Czyk, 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 żeby szybko go ciachać i żeby nie mógł zdążyć zadać ciosu.
Albo... Właśnie. Zaatakować. Zobaczymy, czy krótkie będą lepsze. Ale w sumie prawie go załatwiliśmy. A nie, on pilnował na pewno jakichś skarbów, jak to smoki. Pewnie na dole coś tam ciekawa nagroda nas czeka.
No. Coś pewnie bym uciekł.
O, to patrz to. O, ten smok. Właśnie, a z łuku nie, bo on z fireballi nas tu pociśnie. A chwila, a na przykład jakaś przemiana. Ja tam miałem mikstury, jakieś przemiany. Mam przemiany w dzika, w krwiopijce, w zębacza, w ścierwojada. Która przemiana by była? Chyba zębacz wydaje się najbardziej ogarnięty.
<laughs> Nie wiem.
A dawaj, co? Raz się żyje, <laughs> zobaczymy.
A co tam? Tu, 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 trz.
Bezi. Zębacz. Jaki kozacki w ogóle. Myślicie, że smok... He, cześć smoku.
Siemano, w ogóle jak kura wygląda to?
Jezu, co się dzieje w ogóle? <laughs> Jaka padaczka na ekranie. Nie mam pytań, ale trochę słabo. Ej, ale schodzi, patrz.
No, idzie, idzie.
Jak szybko on atakuje. Dobra, ja się tu naklikam, teraz będziecie musieli niestety posłuchać, jak pięknie klikam myszką. Słuchajcie się. O, fuck!
O, ale dostał.
Dałem mu przez przypadek chyba chwilę.
Jaka galaretka w ogóle. <laughs>
Padaczka. <laughs> Nie no, po prostu. Dobra, ostatnia, do 3 razy sztuka się mówi, teraz spróbujemy już normalnie też.
Normalnie z miecza.
Zobaczymy tymi krótkimi może teraz, cięciami. W sumie jak się go przyprze do muru, to nie jest tak źle. Albo po prostu trzeba spamić bardzo szybko myszką i tyle. O cholera, ale całkiem nieźle. Właśnie fajny jest ragdoll tutaj, jak zaczynają się trząść, na przykład jakieś zębacze, coś w ogóle się dzieje.
No z tej smaku ładnie.
W ogóle ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, to co? Próbujemy jeszcze raz?
Raz chodziliśmy jeszcze. <laughs> No i chyba, ale już chyba trzeci.
Zobaczymy. O, czekaj. Co jednak? Że się nie uda?
Trzecia śmierć.
Chyba jednak tak, coś...
Nie, bo powiedziałem, że raz kozie śmierć zostaje już chyba dwa razy było jednak.
Aha. <laughs> Cholera. Chociaż patrz, teraz jak się zblokował przy tej ściance, jest szansa. W sumie zawsze może nas strzelić jedną kulkę.
Dokładnie, no.
O, i teraz właśnie jeśli dostaniemy, to już po nas. Ale nie powinien. Kurde, no nie!
<laughs>
No nie, naprawdę. Ale to było chamskie, tak totalnie.
No nie, kurde. Dobra, jeszcze raz. Nie, ja go po prostu nie przegapię. Najwyżej wycinamy czy coś.
Musisz go załatwić.
Ale nie, no kurde, muszę załatwić tego cwaniaka. Ja mam Fire Sworda przecież. <laughs> W plecaku wyciągałem Fire Sworda, dawaj. Trzeba pokonać tego smoka, nie mogę się tak łatwo poddać tutaj. Kurde, ale szkoda, że on taki mocny jest. Ale jeden smok w te czy we w te. A myślę, że on takie fanty tam trzyma swoje, znaczy tam na dole coś. Czekaj, gdzieś tu.
A tam jeszcze jeden będzie chyba.
Jest Fire Sword. Poziom many 60. <gasps> Ale powinien mieć. Zabij teraz wrogów w imię Innosa. <laughs> Zabija. A czekaj, to co to było? Napisane? Ogień, w którym wykuto to ostrze, nigdy nie zgasł. Zabija teraz wrogów w imię Innosa. Spróbujemy. Ja, jak wyczarował w ogóle.
O, no nie?
I siemano, zobaczymy teraz. O. No, powiem wam, że całkiem damage nie tak źle, nie tak źle. Ale jeśli... No fuck, Bezi, machaj tym mieczem, cholero.
O! Bezi tutaj surfuje.
Surfing ostro na kładce. No, powinno się udać, powinno się udać, nie za... A jest! Udało się.
O, dobra.
500 doświadczenia za takiego smoczka. No ale chyba nie będę... Jak schowam, to się skończy.
Zobacz, czy coś ma.
No niestety. No i smoku nic nie ma, naprawdę. Łe, ale można go przepchnąć. Idź sobie, smoku, spadaj stąd. Kurde.
Uważaj, tam na dole będzie chyba jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Mhm.
A one tak mieszkają obok siebie, te smoczki?
Nie wiem.
Cholera. Czekaj, F5. Udało się zabić smoka na szczęście i nieźle. Chociaż tego Fire Sworda mogę zostawić, ale już tam mniejsza. Potem zdobędziemy i tak na pewno lepsze bronie i czary. <clears throat> Widzę tutaj dużo roślin.
Magiczny.
Zbieram, zbieram wszystko.
Grzybki.
Grzybki również.
O, roślinka ta, roślinka.
Żabi korzeń, roślinki tutaj na manę. Okej, bardzo ładnie. Tylko się boję, żeby nie wpaść na tego dodatkowego smoka, co tu się mógł gdzieś czyhać na nas. Okej, tutaj zszedłem. O, tam widzę skrzynie jakieś i tutaj w ogóle ludzi pozabijanych. Co to za miecz? Czemu nie mogę go podnieść? Ten kostek chyba tutaj... Kostek umarł z mieczem w dłoni. Nie chcę puścić, cwaniaczek. Okej, boję się, żeby...
O, tam był. Widziałeś? Po lewej.
Tu, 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 tu.
Nie, po lewej. O, widzisz.
O, dzień dobry panu smoku. A tutaj jest skrzynia pewnie... Mnóstwo złota!
Mnóstwo złota.
Skarb w ogóle! Wiedziałem! Soliny metalowy.
Za ciężko.
Niestety nie umiemy otwierać jeszcze tych trudnych zamków, ale spokojnie nauczę się i będziemy potrafić. Tam w ogóle te skrzynie, jak to wszystko kusi, żeby tutaj to zdobyć. Ale nie ma szans, ponieważ...
Pamiętaj, żeby potem tutaj przyjść.
No właśnie, koniecznie. Jak tu jest smok, to... Czekaj. Szybka akcja! Zbieramy skarb! <laughs> Czekaj, jeszcze ten, jeszcze ten. Ale się kuszę. O, cholera! Uciekamy! Ale dużo złota. Czekajcie, zaraz zobaczymy, ile złota tutaj było. 7000, wow! Ej, myślisz, że ten drugi smok też się na nas już szczychał?
A ile miałeś złota?
5 koło. To jest 2000 zebrałem. O, chyba że nas nie zauważył. Magiczny korzeń. Tutaj są różne jeszcze rzeczy. Boże, ja tak kuszę los tylko teraz. A co? Okradnę go, a potem przyjdę go zbiję.
Bezi gra z ogniem.
Igra z ogniem. O, dokładnie. Dziwny grzyb.
Dziwny grzyb.
Ciekawe. Demoniczne grzybki. Igram z ogniem.
Okradnij smoka, dawaj.
Okradnę smoka. Skradnę się do niego.
Tum, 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 tum. Oh, fuck my life! <laughs> O, nie, nie, nie. Dobra, ludziska, uciekam stąd. Mam już dość smoków na dziś, bynajmniej. O cholera, jak mi strzeli teraz, to nie będzie fajnie. Nie tędy wyjście. O, mnóstwo złota, siema, tutaj leży to złoto w ogóle wszędzie.
Mnóstwo złota.
Ale chyba nie tędy droga. Dobra, wracamy. Nie będziemy tutaj smoków wkurzać. Już jednego zabiliśmy i niestety nic z tego nie mamy zbytnio, tylko doświadczenie. Chociaż doświadczenie się przyda. Idziemy zrobić jeszcze zadania dzisiaj. No, uda się nam zrobić zadanie na pewno. Jeszcze, no... O, Dragot. Czy jak to też... O, znowu bugi przez ścianę widać.
No.
Wallhacki jakieś. Dobra, wracamy ludziska na powierzchnię. Zabiliśmy smoka, udało się w końcu po paru próbach. No i widzicie, Bezi niestety tutaj podróż na statku go trochę chyba wykończyła i niestety już smoków tak dobrze nie sieka jak w Gothicu 2 z Kruka. No ale nic, dobrze. Więc co, lecimy.
Ale nie, w sumie jakby nie patrzeć, to teraz lepiej sieka niż wtedy co. No nie?
No w sumie tak, no bo wtedy to przywołaliśmy i w ogóle magią, a tutaj całkiem dobrze sobie mieczem radzi.
Wtedy to cisnąłeś magią i
Chociaż przydałby mi się troszeczkę lepszy miecz mimo wszystko. Będziemy musieli chyba sobie wykuć, bo się nauczyć kowalstwa właśnie i sobie pokuć trochę miecza. Albo znaleźć, kupić jakiś lepszy. No na razie widzicie finanse 7000 mam, więc nie jest aż tak źle. No dobra, lecimy w takim razie teraz zrobić kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem jest odzyskanie tych paczek dla tego orka, który pracuje w magazynie.
z rąk bandytów jakiś
Z rąk bandytów, którzy mieszkają na tamtym krańcu, jakby, jak widzicie, na wprost, na tym cyperku takim śmiesznym.
cyperku.
Biegnę w tamtą stronę teraz. Dobra, w sumie nie muszę. Przydałby się wódkę, czekajcie. Muszę sobie wziąć wódkę tutaj, wrzucić na pasek.
Dałeś wódę.
Ktoś mi dobrze...
Wypij wódę, szybciej bijesz.
Wytrzymałość 50 w ogóle, czyli daje tyle samo co ta lepsza miksturka. A nie, ta daje 100, ale wódka 50 w sumie. Łykamy sobie wódkę i biegamy szybciej i dłużej w ogóle. To jest piękne. Nie ma to jak napij się wódki i biegaj ile tylko masz sił. To jest piękne. Dobra, i kolejny topielec. Topielcu, umieraj. Dobra, krótkie cięcia. Podejdziemy bliżej, teraz długie.
O, się zamachnął.
Krótkie, długie.
Chciał coś działać?
A, cholera.
Co nie?
O, fuck!
Co jest? No nie mówcie.
Where is guru?
<laughs> Where is guru?
Co to jest? Co to za w ogóle jakiś ten?
Access violation.
No kurwa.
No nie mówcie.
No nie.